Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Chyba mnie słychać. Witam serdecznie wszystkich. Ja się wybrałem na małą przejażdżkę. I w sumie mamy sto kilometrów już przejechane. Zajedziemy sobie na stację, zobaczymy sobie, jakie mamy spalanie podczas dynamicznej jazdy. Bo tą setkę, można powiedzieć, pokonałem dość żwawo. Więc zaraz zatankujemy, zobaczymy, ile to spaliło przy takiej jeździe około sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Mamy ładną pogodę w końcu. Całe dwa tygodnie, można powiedzieć, że lało. I dzisiaj wyszło słoneczko. Dzisiaj przejedziemy się na Złotów, zobaczyć sobie nad jeziorko. W ogóle się nie ubrałem, pierwszy raz chyba jak jadę motocyklem, nawet nie mam rękawiczek. Ale dzisiaj pojeździmy typowo rekreacyjnie, do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, może nawet mniej. Nigdzie nam się nie spieszy, nie mamy konkretnego celu. Już dojeżdżamy na stację i zaraz się przekonamy. Ciekawe, jaka cena jest. cztery pięćdziesiąt jeden. Mamy co? Dokładnie sto cztery kilometry, jak sami widzicie. Zjeżdżamy sobie na stację.
Stanowisko numer dwa. Albo jeden, jeden. Zawsze na jedynce to niech będzie jedynka. Oczywiście dziewięć pięć. I tankujemy. No ile mamy? Wszystko co weszło. Mamy cztery dziewięćdziesiąt. I tyle ile wlałem ostatnio. I sto cztery kilometry. Jak widzicie, nawet podczas dynamicznej jazdy ten motocykl wcale tak dużo nie pali. cztery dziewięć to jest bardzo dobry wynik jak na motocykl dwusuwowy. Wróciłem i włączę sobie teraz kalkulator spalania. Ile mamy pokonanych kilometrów? sto cztery dokładnie kilometry. Liczbę zatankowanych litrów mamy cztery dziewięćdziesiąt. Cena za litr cztery pięćdziesiąt jeden. cztery pięćdziesiąt jeden. Średnie spalanie cztery siedem. Cena za przejechanie stu kilometrów wynosi dwadzieścia jeden złotych i dwadzieścia cztery grosze. Jak wspomniałem, to jest spalanie podczas dynamicznej jazdy około sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jestem znowu pozytywnie zaskoczony tym spalaniem cztery siedem, to jest, to jest nic. Jak na motocykl dwusuwowy tej klasy z takimi prędkościami cztery siedem, to tylko potwierdza, że silnik jest w bardzo dobrej kondycji, tylko dwanaście tysięcy przebiegu. Co tu więcej mogę powiedzieć? Warto dodać, że zawsze motocykl jest rozgrzewany do jazdy. Co najmniej te cztery minutki sobie pochodzi, nim gdzieś się ruszę w trasę. A teraz co? Zeruję te kilometry i kolejną setkę pokonujemy tak do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Myślę, że zejdę poniżej czterech litrów nawet. trzy i pół. Zobaczymy. No i dojechaliśmy sobie do Złotowa, jedno z moich ulubionych miast. Jest bardzo ładne, polecam każdemu. No i tak sobie zwiedzimy okolice dzisiaj. Czy coś się ciekawego dzieje tutaj na mieście, czy nic.
Pojedziemy sobie na jeszcze nad jezioro, zobaczymy jaka woda. Nie wiem, czy wam to nagram, ale, ale się zobaczy. Jak widać, na chodnikach pusto, wszyscy siedzą w domu. O, miałem wam o czymś powiedzieć, akurat mi się przypomniało. Za dwa tygodnie z moim kolegą Rafałem organizujemy fajny, ciekawy wypad motocyklem. W sumie motocyklami, bo on również jeździ motocyklem i będzie jechał swoim Suzuki. No więc tak, za dwa tygodnie, bodajże w piątek rano, pojedziemy sobie właśnie do Mielna motocyklem i właśnie ch- chcielibyśmy właśnie pojechać sobie taką większą grupą. Najlepiej nie za dużą, cztery osoby. No jak nikt nie będzie chętny, to we dwóch pojedziemy. No w sumie najbliższej miejscowości, tym razem do Mielna. Ostatnio byłem w Kołobrzegu, strasznie mi się tam nie podobało. Masakra. Kiedyś to Kołobrzeg to było mega miasto. Nadmorskie, można tak powiedzieć. Bardzo ciekawe i interesujące. Tak ostatnio byłem, to sami emeryci i starzy Niemcy. Także strasznie mnie to zniechęciło. I raczej na długo się nie pojawię w Kołobrzegu. Ale wypad był ostatnio fajny. Taki typowo prawie spontaniczny z moim bratem. No a teraz planujemy jechać może na dwa dni albo na trzy. Zobaczymy, czy, jakby, czy byliby chętni i jakie by rzucili propozycje. My właśnie tak preferowaliśmy chociaż na jedną nockę sobie wyskoczyć, rano wyjechać w piątek, mniej więcej o godzinie ósmej, tam sobie ładnie dojechać na godzinę dziesiątą. Na godzinę dziesiątą. No i zakwaterować się w naszym w, w naszej miejscówce, w, nasz, w naszym pokoju, nie umiałem tego wypowiedzieć. No byśmy tam zostawili nasze rzeczy, pierdoły takie tam, związane typowo z motocyklem. Kolejnie co my byśmy chcieli tam robić?
Na pewno byśmy chcieli sobie pójść nad morze, trochę się wykąpać, poopalać standardowo, jak to nad morzem. Potem wrócić, co zjeść, koło godziny szesnastej, wiadomo, oczywiście. Od razu po powrocie, też, od razu po przyjeździe też byśmy coś sobie zjedli. A wieczorem właśnie planowaliśmy taką mega imprezę, jakąś zaliczyć. Może bajka albo arena, może ktoś ciekawy przyjedzie. Oby, oby. No i byśmy sobie chcieli tam spędzić dobry wieczór. Także dzień byłby ciekawy, można byłoby coś wypić. Nawet trochę więcej niż zawsze. Wiadomo, kolejny dzień sobie trzeźwieć. Pójść nad morze, pozwiedzać jeszcze coś ciekawego. Powtórzyć znowu jakieś opalanie. No i tak by to wyglądało pierwszego dnia na pewno i w sumie, w sumie drugiego. Drugiego można tak samo gdzieś zaimprezować albo po prostu już wrócić wieczorem. No bo co tam robić nad tym morzem? Nic tam ciekawego nie ma, prócz morza <laughs> oczywiście. A imprezy mogą być dość ciekawe. Dużo nowych ludzi. Także jeżeli ktoś jest chętny, to gorąco zapraszamy do wspólnego wyjazdu. Nawet takimi sto dwudziestoma piątkami, tak jak ja. Prędkość przelotowa, taka przelotowa, jak to powiedzieć, nie przelotowa. No po prostu prędkość, którą będziemy pokon-, jaką pokonamy trasę, no to jaka może być to prędkość? Około stu dwudziestu kilometrów, żeby to się przyjemnie jechało. Także gorąco zapraszamy. Fajnie byłoby kogoś poznać na motocyklu i właśnie z jakąś ekipką taką większą pojechać. Dlatego piszcie, odzywajcie się, jesteśmy pozytywni. Także nie będzie problemu, żeby się z nami dogadać. Naprawdę, jeżeli ktoś ma takie chęci, niech podoba się komuś nasz plan z imprezą czy coś takiego, chętnie zapraszamy do dyskusji. Oczywiście nie znamy fajnych też ciekawych miejsc, wiadomo. Może ktoś gdzieś był już kiedyś i chciał i poleciłby jakieś ciekawe miejsce. To również byłoby to miłe i można byłoby tam pojechać, obejrzeć coś, zwiedzić. Na pewno jestem jak najbardziej na tak. Myślę, że Rafał też.
Podbić też nie ma problemu z, z naszej drogi jakieś czterdzieści kilometrów, jeżeli gdzieś jest jakaś fajna atrakcja. Naprawdę, można się dogadać. Co tu będę więcej mówił. Więcej szczegółów będzie pewnie na moim Facebooku, a dokładnie na wydarzeniu, bo jest utworzone wydarzenie właśnie z, z tą wycieczką. Wycieczką, wycieczką, no wyjazdem nad te morze. <laughs> Także tam więcej się dowiecie. Pytania mile widziane. A ja będę kończył. Jadę na te jeziorko sobie zobaczyć. I widzimy się później.